Dlaczego? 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 Jak myślicie, dlaczego wypadają nam zęby? A czy w ogóle zęby, które nam wypadają, odrastają? Zaraz się tego dowiemy. Ludzie rodzą się bez zębów, bo w pierwszych miesiącach życia wcale nie są im potrzebne. Na pewno widzieliście niemowlęta, które płacząc czy uśmiechając się pokazują bezzębne dziąsła. W dziąsłach tkwią zalążki zębów. Dopiero kilkumiesięcznym dzieciom zaczynają wyrastać zęby mleczne. Tak się nazywają, bo pojawiają się w okresie, kiedy mleko mamy jest głównym pożywieniem człowieka. Człowiek ma 20 zębów mlecznych. Około 6. roku życia zęby mleczne zaczynają wypadać, nawet jeśli są zupełnie zdrowe. Czy dobrze kojarzę, że to wy teraz jesteście w takim okresie i gubicie swoje ząbki? Chyba tak. Ale nie ma się czym martwić. Muszą zrobić miejsce zębom stałym, które pojawiają się kolejno przez kilka lat. Zęby stałe są większe. Nie pomieściłyby się w buzi niemowlaka. Są silniejsze i mocniej tkwią w szczęce, bo mają duże korzenie. Jest ich też więcej. Zwykle dorosły człowiek ma 32 zęby stałe i służą one nam już do końca życia. Jeśli z jakichś powodów ząb stały wypadnie albo zostanie usunięty przez dentystę, niestety nie odrośnie. Zęby mają różne kształty. Te z przodu są bardziej ostre i płaskie, ponieważ służą do odgryzania kęsów jedzenia. Te z tyłu są większe i mają płaskie powierzchnie potrzebne do miażdżenia i rozcierania ugryzionych kęsów. Zęby są pokryte szkliwem, który jest najtwardszą substancją w ludzkim ciele. Szkliwo jest barierą dla bakterii. Pod szkliwem mieści się twarda jak kość zębina, a zupełnie w środku znajduje się delikatna miazga, w której są naczynia krwionośne doprowadzające do zębów substancje odżywcze oraz bardzo wrażliwe nerwy, informujące nas bólem o chorobie zęba. Dbanie o zęby to bardzo ważna sprawa. Trzeba je starannie czyścić i unikać nadmiaru słodyczy. Warto też regularnie odwiedzać gabinet dentystyczny, bo nie zawsze w stanie jesteśmy sami dostrzec, czy nic złego nie dzieje się z naszymi zębami. A ty? Kiedy byłeś ostatnio u dentysty? Może warto go odwiedzić? A może pora wyszczotkować ząbki po obiedzie? Do dzieła!